Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj gościmy w murach Miejskiej Biblioteki Publicznej. Ta szacowna placówka skończyła sześćdziesiąt pięć lat. Nie bez powodu tutaj jesteśmy. Dzień dobry, Pani Dyrektor.
Witam.
sześćdziesiąt pięć lat to piękny wiek, ale zdawałoby się, że można byłoby już przejść na emeryturę w dobie informatyzacji.
Niestety, zachłyśnięcie się informatyzacją to jest krótki, podejrzewam, okres, a książka papierowa zawsze będzie chętnie czytana i myślę, że biblioteka nie zginie pomimo sześćdziesięciu swoich pięciu lat.
Jakie Państwo posiadają osiągnięcia?
O, możemy się poszczycić rzeczywiście dobrymi osiągnięciami. Jesteśmy jedną z czołowych bibliotek w województwie warmińsko-mazurskim. Szczególnie dobrze można to przedstawić na wykresie, który przedstawia naszą bibliotekę na tle bibliotek nawet większych z naszego województwa. Mamy tu porównanie do Ełku, który jest prawie podwójnie większym miastem niż Giżycko, i do Ostródy, która też posiada większą liczbę mieszkańców. I rzeczywiście Giżycko wypada świetnie, więc mogę powiedzieć, że na Ełk, który ma pięćdziesiąt sześć tysięcy sto pięćdziesiąt sześć mieszkańców, Ełk wypożycza, ma zarejestrowanych czytelników osiem tysięcy osiemset cztery. Przepraszam. Natomiast Giżycko ma sześć tysięcy pięćset czterdzieści cztery czytelników. Czyli widać, że pomimo, że dwukrotnie większy Ełk, my mamy jednak sporą liczbę czytelników. Jeżeli chodzi o udostępnianie książek na zewnątrz, wypożyczanie, to możemy powiedzieć, że Giżycko w ciągu roku wypożyczyło sto sześćdziesiąt dziewięć tysięcy, przepraszam, dwieście pięćdziesiąt dziewięć woluminów, natomiast Ełk sto czterdzieści pięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt cztery. Czyli widzimy, że nawet mniej udostępnili książek niż, niż nasza biblioteka. Zakupiono książek, dziewięćdziesiąt, znaczy posiadamy w, w swoim księgozbiorze dziewięćdziesiąt trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt. Jeżeli chodzi o czytelników, to mamy zarejestrowanych sześć tysięcy pięćset czterdzieści czterech czytelników, z czego na stu mieszkańców wypożyczyliśmy pięćset siedemdziesiąt sześć i sześćdziesiąt trzy tysiące wolumina, czyli rzeczywiście możemy powiedzieć, że nasi mieszkańcy czytają. Dlatego może jesteśmy w czołówce bibliotek województwa warmińsko-mazurskiego.
Jakie formy pracy i jakie zajęcia z czytelnikami prowadzą pracownicy?
Więc nasza biblioteka obejmuje czytelników na, od najmłodszego wieku do ludzi starszych. Czyli zaczynamy od przedszkola, a kończymy na emerytach i rencistach. Jeżeli chodzi o oddział dla dzieci, To prowadzimy zajęcia i w, w czytelni dla dzieci, ale także wypożyczalnia prowadzi konkurs, który chce zwiększyć jakby aktywność czytelniczą. Jest to od trzynastu lat prowadzony konkurs na czytelnika roku. Dzieli się on jakby na trzy grupy, ponieważ obejmuje oddział dla dzieci, dzieci w wieku od pierwszej klasy do końca gimnazjum. Więc pierwsza grupa to jest klasy jeden trzy, druga grupa to jest cztery sześć i grupa trzecia to są klasy gimnazjalne. I jeszcze w tym roku koleżanki wpadły na taki pomysł, żeby zachęcić dzieci przedszkolne do czytania, więc rodzice, którzy zapiszą dzieci w wieku trzech lat, otrzymają w nagrodę książeczkę. Także zachęcamy wszystkie właściwie grupy do czytania, a jeżeli o czytelnię dla dzieci chodzi, to prowadzi takie działania jak wycieczki i lekcje biblioteczne, spotkania autorskie, biblioterapię i bajkoterapię, głośne czytanie połączone z zajęciami plastycznymi, przeglądy nowości, konkursy literackie i plastyczne, gry i zabawy literackie. Szczególnie tutaj należy wspomnieć, że oddział dla dzieci współpracuje z takimi jednostkami jak Świetlica Socjoterapeutyczna, internat Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego, Dom Dziecka, O H P w Giżycku. Także wszystkie te dzieci, które mają jakieś problemy swoje życiowe, również są objęte jakby współpracą tutaj z, z oddziałem dla dzieci. Szczególnie ważne są konkursy powiatowe, które prowadzimy. Są to naprawdę duże, piękne konkursy. Zresztą zachęcam wszystkich do obejrzenia kronik naszych oddziałów, gdzie są szczegółowo przekazane, pokazane, jak pracuje oddział, udokumentowane zdjęciami, podpisami, wpisami osób, które jakby uczestniczą również w tych zajęciach. Prowadzimy też spotkania autorskie w miarę naszych możliwości finansowych. Do tej pory mieliśmy takie między innymi spotkania jak z Wandą Chotomską, z Ewą Chotomską, z Dorotą Gellner, z Krzysztofem Petkiem, z Arkadiuszem Niemirskim. Także no, plejadę takich znanych dla czytelników nazwisk, która staramy się sprowadzać. Najbliższe spotkanie będzie dwudziestego drugiego maja we wtorek z panią Barbarą Gawryluk.
Czyli jest okazja, żeby zapowiedzieć to spotkanie.
Jest okazja, żeby zapowiedzieć to spotkanie, tak.
Poza tym jeszcze wszystkie okazjonalne święta, takie jak Dzień Babci, Dziadka, Dzień Dziecka, Andrzejki, co roku jest bal tutaj dla dzieci. No wszystkie walentynki, wszystko to, co wiąże się z kalendarzem imprez u nas w oddziale dla dzieci też się odbywa. Jeżeli chodzi o dorosłych, o dorosłego czytelnika, więc w wypożyczalni dla dorosłych są prowadzone lekcje biblioteczne i wycieczki, wystawki okolicznościowe, szczególnie nowości czytelniczych, żeby każdy czytelnik wiedział, co nowego wpłynęło. Jest również indywidualna nauka posługiwania się katalogiem internetowym, żeby każdy sobie mógł sprawdzić, niekoniecznie u nas na miejscu, ale również w domu, czy książka ta znajduje się w bibliotece. Także dla osób niedowidzących i dyslektyków w wypożyczalni znajdują się, znajduje się książka mówiona. Od dwudziestego pierwszego września dwa tysiące siódmego roku w wypożyczalni dla dorosłych rozpoczął swoją działalność dyskusyjny klub książki, który spotyka się raz w miesiącu i omawia daną książkę, tam już ustaloną przez klubowiczów. Poza tym czytelnia dla dorosłych prowadzi też spotkania autorskie, konkursy recytatorskie, konkursy pięknego czytania, yy, także lekcje bibliotecznej wycieczki, pogadanki, wystawki, a także od lutego dwa tysiące jedenastego roku czytelnia prowadzi zajęcia z informatyki dla studentów Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
No właśnie chciałem zapytać, czy tylko książki, czy tylko forma papierowa, czy może jeszcze sieć informatyczna?
Również sieć informatyczna, ponieważ ludzie starsi nie wiedzą, gdzie mogą znaleźć instruktora, który pomógłby im w nauce i w wchodzeniu do internetu, więc tu postanowiliśmy w ramach współpracy właśnie przeprowadzić taki kurs internetowy dla seniorów, dla właśnie Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Mamy w tej chwili dwie grupy i Państwo raz w tygodniu, w czwartek spotykają się z naszą pracownicą, która udostępnia im te tajniki wiedzy.
Pani dyrektor, a co z dłużnikami? Podobno w maju darujecie karę, karę dłużnikom, tak? To prawda?
Tak, raz w roku, w maju właśnie z okazji Święta Biblioteki i Książki prosimy wszystkich dłużników, ogłaszamy to i w prasie, i w radiu, że mogą spokojnie przyjść, oddać książki bez żadnych kar. Także zachęcam wszystkich, którzy są nawet wieloletnimi dłużnikami, bo mówię, nie tylko chodzi nam o literaturę piękną, ale bardzo często literatura popularno-naukowa jest przetrzymywana, a nie mamy jej w nadmiarze, więc często odchodzą niektórzy z kwitkiem, nie mogąc wypożyczyć do nauki szczególnie potrzebnych rzeczy.
Ostatnie pytanie na koniec. Jakie państwa, Państwo mają marzenia, pragnienia?
Hmm. Naszym marzeniem jest powiększenie budynku. Lokal, nowy lokal po prostu dla biblioteki. Nie mamy tutaj sali konferencyjnej. Zajęcia jak chcemy prowadzić, to niestety musimy stoły i krzesełka wynosić, żeby móc wprowadzić tam zajęcia, klasy wprowadzać. Także no jest to dla nas bardzo uciążliwe. Dla osób starszych jest uciążliwe to, że czytelnia dla dorosłych znajduje się na drugim piętrze, więc nie wszyscy mogą do niej dotrzeć. A wiem, że ludzie niepełnosprawni też chcieliby korzystać i z czytelni, i z kursów komputerowych. Także no, lokal to jest jedyna właściwie rzecz, jaka nam się marzy.
Dziękuję.
Dziękuję.